Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj taka dogrywka do poprzedniego filmiku. Spróbujemy otworzyć następne, następny pakiecik i spróbujemy go nie zniszczyć. Znaczy spróbujemy go bardzo nie zniszczyć, bo to nie zniszczyć się nie da. To poprzednią baterię poskładałem, już nie wiem jak to, jak to szło. Tutaj na filmiku widzimy, że te zaczepy są w tej części, gdzie są te elementy tutaj stykowe. Więc może od tej strony spróbujemy. No jakby odrobinkę weszło. No jakby teraz tam wepchał śrubokręt <clears throat> to próbował rozważyć. Jakby coś puściło. Tylko tak, teraz to mi się pewnie zamknie zaraz.
No i co? I teraz trzeba to wydrzeć wszystko. To są te zaczepy od środka. Co nam tutaj to da? To jest przeciwskuteczne, bo to nam jeszcze bardziej zamyka te za-, zaczaski ze środka. No więc chyba trzeba po prostu to rozedrzeć. Ach, kurwa, jest. Uff. I tak to jest najładniej otwarta bateria jak do tej pory. Cud miód malina, to przypatrzcie się zaczepom. Troszkę się pourywały. A tu są wkręty, to, to nie ma, to nie ma strachu. Nawet lepiej, że się tu pourywały, niż jakby się tu miały pourywać. Bo w poprzednim, w poprzednim pakiecie tu pourywałem wszystko. Czyli w sumie lepiej, że tu się pourywało. Hmm, piękności. Bo tutaj nie będę wyprowadzał przewodów balansujących. Także tutaj nawet dobrze, bo tutaj są wkręty, także to się będzie ładnie trzymać. To, no, śliczności. Dobra. Balansujemy dziada i go zamykamy. Tutaj nic więcej nie robimy. To jeszcze sprawdźmy sobie napięcie. trzy i pół.
trzy i pół. trzy, sześć. trzy, sześć. trzy, osiem. cztery. cztery, jeden. I to jak to ma chodzić? I teraz nauczeni poprzednim przykładem zabezpieczamy wszystko. No i ta cztery dziesięć powinna być tak jakby osobno balansowana, bo teraz to przejdzie na zero przecinek jeden dziesiątych ampera i będzie się robić kurde do północy. Troszkę to nie przemyślałem. Znaczy myślałem tak zrobić, ale później zacząłem od tej strony. Ach, życie. No ale przecież jeszcze jedną rzecz zapomniałem, tam to jedno ogniwo dobalansować. No i jest, to musimy na razie rozpiąć, bo to będzie niebezpiecznie tak wszystko robić naraz. No i tutaj szczypczykami z magnesikami się podepniemy. Kurwa, pierdzieli się coś ten potencjometr. Strach to teraz tak zostawiać. No dobra, może się opamiętał. Dobra, idzie. Tak to zostawiamy. Czyli mamy poranek, wszystko się już wybalansowało. No, może być. Jeszcze sprawdzimy, co tutaj się wydarzyło. I składamy dziada. Mamy cztery, jeden.
Podkurzam sobie teraz odkurzaczem oczywiście na trójce. Zobaczymy napięcia, potem naładujemy oryginalną ładowarką, pomierzymy napięcia. Jak będzie wszystko dobrze, to kończymy i wrócimy za kilka miesięcy, jak się znowu rozbalansuje. A potem kiedyś wymienimy ogniwa. No mamy osiem minut dziesięć sekund, kurde, to wynik super. Jak na używane ogniwa. Tylko one się strasznie gorące robią. No teraz coś widać. No i co tutaj mamy? I tam w środku majaczy jeszcze jakaś wyższa temperatura. No nic, grzeją się to okrutnie. Tylko tak, jechałem cały czas na trójce. Być może jak się pojedzie chwilę na trójce do takich cięższych powierzchni, a później już normalnie na, na drugim biegu, to aż się tak nie będą nagrzewać. W każdym razie to jechanie cały czas na trzecim biegu to chyba nie jest nic mądrego. No to sprawdźmy sobie jeszcze napięcia. trzy dwa prawie. trzy jeden. Prawie trzy jeden. trzy jeden. trzy jeden. trzy jeden. I trzy dwa. Hmm. No zobaczmy, jak to się naładuje, co to z tego będzie. Tutaj mamy bohatera poprzedniego odcinka. Kto nie widział, to zapraszam do oglądania. Oryginalna ładowarka. I tu sobie możemy podłączyć. Tu coś się ładuje. Czyli to już nam się naładowało. Sprawdźmy sobie napięcia. cztery jeden. Prawie cztery jeden. Jeszcze trochę mniej. Jeszcze trochę mniej. cztery jeden. Hmm. Myślę, że tą jedną dziesiątą nie będziemy się kłócić. I tak wezmę ją za parę miesięcy, pewnie znowu zbalansuję. Także myślę, że na ten moment składamy ją, używamy, czekamy, aż ogniwa się rozbalansują, a w pewnym momencie będzie trzeba je wymienić. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam.